Witam serdecznie, jest godzina siedemnasta siedemnaście, siedemnastego lipca dzisiaj. Jedziemy z Marcinem na kanał rzeki Redy. Będziemy przemierzać ten kanał od ostatniego miejsca, w którym zakończyliśmy ostatnie wędkowanie. No, w stronę, w stronę Bolszewa. Spotykamy się przy remizie strażackiej w Bolszewie za jakieś parę minut, także do zobaczenia nad wodą. Nastawiamy się dzisiaj na jakiegoś małego okonia, ewentualnie jakieś małe szczupaki. Będziemy łowić metodą spinningową, także do zobaczenia.
Dojechaliśmy na miejsce. Jesteśmy nad kanałem. W miejscu, gdzie ostatnio zakończyliśmy film poprzedni z kanału Reda. Teraz pójdziemy kawałek dalej. Mateusz już uzbrojony.
Będziemy przemieszczać się w stronę Bolszewa, czyli tam. Może dojdziemy do mostu przy, przy remizie Orlu.
Tak jak wcześniej wspominałem, nastawiliśmy się dzisiaj na spinning, na mniejsze przynęty. Tak jak widać, Mateusz
Mały.
małe kopytko. Miejmy nadzieję, że nam pogoda dzisiaj dopisze i rybki też. No to co, do zobaczenia później nad wodą.
Teren, przez który dzisiaj chodzimy, jest bardzo trudny. Ja założyłem sobie krótkie spodenki i zaszalałem. Cały jestem pogryziony od pokrzyw, poparzony znaczy się. No ale nic, idziemy dalej. No teraz pokażemy też parę ujęć z kamerki. Mamy już ją wyregulowane na czole. Zobaczymy, jak będzie się podobać z tej perspektywy łowienie ryb. Dobrze, co?
Obławiamy miejscówki. Teren, jak widzicie, mocno zarośnięty. Trudno się przeprawiać, ale jakoś dajemy radę. Idziemy cały czas do przodu. Ogólnie rybka widać żeruje, co dobrze wróży. Tutaj Mateusz sobie łowi.
Zaraz będziemy w centrum Orla.
Jak tam, Mateusz?
Tutaj widać tylko, że się rzuca, ale żadnego jeszcze brania nie miałem.
No rybka, tak jak mówiłem, zaczyna żerować. Miejmy nadzieję, że się skuszą na nasze przynęty. Ja w chwili obecnej przerzuciłem się na woblerka takiego pstrągowego.
Ja mam tutaj takie czerwoną obrotówkę.
Mateusz, czerwona obrotóweczka.
Malutka.
No będziemy próbowali. Pogoda nam dopisuje jak najbardziej, jest fajnie ciepło.
Oj, zobacz, zahaczyłem.
Ale niestety, tak jak możecie zauważyć, teraz powiem, teren trudny. Trudno się zarzuca. Trudno się przeprawia przez te wszystkie chaszcze tutaj, trawy, pełno owadów.
No zobacz. Nie jest to teren dla początkujących, na pewno.
Okej, idziemy dalej. Odezwiemy się za chwilę. Jesteśmy teraz w pięknym, malowniczym miejscu. Rzeka sobie tutaj meandruje powolutku.
No, z Marcinem obławiamy tutaj teren takiego zwalonego drzewa. Kierujemy się dalej w kierunku Orla, Bolszewa, tą stroną. Na razie zero brań, niestety, ale widać jest lekka aktywność na wodzie, coś tam się co jakiś czas rzuci. Także jest nadzieja. I co, miałeś coś?
No niestety zero.
Słabo, co dzisiaj?
Dzisiaj słabiutko coś. Ale idziemy dalej. Widzę, że rybka żeruje.
No właśnie, skacze, skacze, kurczę, ale...
Albo dziś nie ma ochoty na gumę,
No. <laughs>
albo my robimy coś źle.
No, doszliśmy do ulicy. Ktoś jak pamięta filmy jeszcze nawet chyba z tego roku, to w zeszłym w tym roku na początku łowiłem tam. A widzę, że coś tutaj chyba utwardzają. Utwardzają tutaj brzeg i coś będą tutaj chyba sypać, bo jakaś góra kamieni. No nie wiem, zobaczymy. Mimo wszystko z Marcinem obławiamy miejscówkę cały czas. Bezskutecznie niestety. No, zwijamy się do domu, poobławialiśmy cały odcinek, który chcieliśmy obłowić. No niestety nie mieliśmy ani puknięcia.
Nic dzisiaj niestety nie brało.
Mamy za to spacerek dosyć fajny zaliczony. Następnym razem zaparkujemy sobie przy moście, który pokazywaliśmy parę chwil temu. Drugie auto zostawimy typowo w Bolszewie i po prostu przejdziemy się yy,
Tak, zrobimy kolejny odcinek, który też wam pokażemy.
tutaj.
Kolejny odcinek rzeki Redy. No i zobaczymy, co ten kolejny odcinek nam przyniesie.
Tym bardziej muszą już być ryby nas, następnym razem, a nie tak jak dzisiaj.
Ale to jest właśnie urok spinningu. Nie zawsze te ryby są.
Bilans strat na dzisiaj: dwie przynęty stracone i jeden ząbek od kotwiczki, od kotwiczki oderwany.
Ale dwie uratowane.
Tak, dzięki wyczepiaczowi.
O tak.
Dobra, do następnego razu, cześć.
Trzymajcie się.